Witajcie w dzisiejszym materiale. Wracamy do najpopularniejszego garażu Fiata sto dwadzieścia sześć P w Polsce i sprawdzimy, co u Grzegorza w sto dwadzieścia sześć Collection się zmieniło.
Cześć, widzieliśmy się kilka razy w innych okolicznościach, ale tu nie byliśmy już dawno. Na pierwszy rzut oka nie zmieniło się wiele, bo te samochody znacie, chociaż nie wszystkie, bo przy ostatnim spotkaniu na pewno nie widzieliście siedem dwa, który w zeszłym roku był na wyprawie we Włoszech. Ten samochód przejechał trzy tysiące kilometrów bez najmniejszej awarii i e, powiem Wam szczerze, jestem w nim zakochany, zresztą jak w każdym innym samochodzie. Jeżeli chcecie kolejnej nowości, to przechodzimy dalej. Kolejną nowością jest ta wyścigówka. Na pewno znacie ją z encyklopedii, ale przy pierwszym filmie, który kręciliśmy w garażu, tego auta jeszcze tutaj nie było. Fajne auto, siedemdziesiąty ósmy rocznik, od deski do deski skonstruowane, wymyślone, przeprojektowane i e, zbudowane przez Ma- Maćka z Łodzi. E, Maciek po jakimś czasie stwierdził, że ten samochód już e, doszedł do, do, do kresu, że tak powiem, swojej e, możliwości swojego rozwoju i zainteresował się, zainteresował się innym samochodem, e, a ten stwierdził, że chciałby sprzedać w dobre ręce, wybrał moje ręce, bardzo się z tego cieszę. E, No i dzięki temu mogę tego, ten samochód ja użytkować, a ten samochód jest częstym bywalcem różnych e, imprez sportowych, jakichś wyścigów górskich, e, Classic Auto Cup na przykład, więc na pewno prędzej czy później gdzieś będziecie mogli go zobaczyć. Kolejną nowością jest diesel. Diesla znacie na pewno z serii Japończyk z F S M. E, osiemdziesiąty szósty rok, odbudowany w zasadzie od podstaw. Samochód, który po kupnie sprawił mi ogromną radość i frajdę, ale przy rozbiórce totalną depresję, ale udało się. Podołaliśmy zadaniu, samochód jest w tej chwili jak nowy, pali od strzała, nie kopci jak diesel, więc, więc naprawdę udało się zrobić kawał, kawał dobrej roboty, bo, bo ten samochód naprawdę odrodził się jak Feniks z popiołów. Coupe Sport, samochód, który również był Wam przedstawiany w encyklopedii. Jest to wariacja na temat, tak zwany custom. Samochód zbudowany przez Henryka Musielaka ze Środy Wielkopolskiej. Samochód, który jest tak mocno sprasowany, że każde limbo wygrywa w tej części Europy. No i pięćsetka. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to jest samochód z, ze sto dwadzieścia sześć Collection, bo to jest samochód, który, e, który wymyśliła, zażyczyła sobie moja żona. No i pewnie, pewnie mnie ochrzani, jak powiem, że jest mój.
Ale dobra, jeszcze nie powiedziałeś o jednej rzeczy, której nie pokazywaliśmy z twojego garażu, czyli duży Fiat.
E, tak, duży Fiat u Ciebie gościł, przypomnę. E, robiłeś taki krótki filmik promocyjny i ten duży Fiat się pokazywał. Chodźmy do niego. Słuchajcie, to jest siedemdziesiąty dziewiąty rok. E, samochód ma ze sobą epizod w Rojście. E, jest po odświeżeniu powłoki lakierniczej, ale poza tym nie przechodził jakichś większych remontów. Tak fajnie się zachował. Samochód jest prawie bliźniaczy do tego samochodu, którym Borewicz jeździł w, jeździł w pierwszych odcinkach. Tam są drobne niuanse, inna kierownica. U Borewicza jeszcze były uchylne szybki, u mnie już są stałe. Ale poza tym samochód bardzo podobny. Jedną z różnic jest to, mój nie chce piszeć na piasku. Nie rozumiem. Wersja Pop dwa tysiące. Czym się różni dwa tysiące od Popa sześćset pięćdziesiąt? dwa tysiące jest zbudowany na bisie, czyli mamy silnik chłodzony cieczą. sześćset pięćdziesiąt no to jest na kabriolet zbudowany na, na bazie F L-a. Były jeszcze wersje, które się nazywały e, Pop Beach i one miały takie, taką wnękę jak jeepy bez drzwi. Tam był taki śmieszny łańcuszek tylko, który zabezpieczał przed ewentualnym wypadnięciem. E, no i to były trzy takie główne modele, jeśli chodzi o wersję Pop. E, a ja mam tego dwa tysiące na bisie w bardzo często spotykanym czarnym kolorze z felgami A T S.
O tym samochodzie powstała encyklopedia, ale może powiedz więcej, gdzie nawet ostatnio e, można było go zobaczyć, bo myślę, że warto wspomnieć o tym cyklu wyścigowym.
Mhm. Tak, słuchajcie, serdecznie Was w ogóle zapraszamy na kilka wydarzeń, e, które będą miały miejsce w tym roku. E, to, o czym wspomniałeś, zostawmy sobie na koniec. E, chciałbym Was wszystkich serdecznie zaprosić na Ogólniaka w sierpniu. E, Ogólniak będzie w Sochaczewie w terminie jedenastego piętnastego sierpnia. E, jest to ogólnopolski zlot miłośników Fiata sto dwadzieścia sześć i myślę, że to będzie bardzo ciekawa impreza. Organizatorzy mają doświadczenie pewne w właśnie tworzeniu takich imprez, więc myślę, myślę, że to będzie ciekawa, ciekawa, ciekawe, ciekawe wydarzenie i serdecznie zapraszam. Kolejnym dla mnie bardzo ważnym wydarzeniem jest charytatywny rajd Malucha. Jest to bardzo szlachetna, szlachetny projekt, gdzie uczestnicy biorą udział w takim rajdzie, który prowadzi ciekawymi miejscówkami danego jakiegoś obszaru Polski. Także cały dzień spędza się za kierownicą Malucha, robi się kolejne zadania, zwiedza się kolejne miejsca, a wieczorem po takiej, po takim rajdzie jest licytacja charytatywna i naprawdę jest to, jest to super doświadczenie, super zabawa, a przy okazji możemy pomóc, pomóc osobom potrzebującym i to jest też wydarzenie, na które serdecznie zapraszam. Ja cały rok najbardziej w kalendarzu maluchowym czekam właśnie na rajd charytatywny i w tym roku też będę.
A co do cyklu, o którym wspomniałeś, w tym roku współpracujemy z Classic Auto. W ramach Classic Auto Cup powstał cykl wyścigów maluchów. Nazywa się Puchar sto dwadzieścia sześć Collection. Amatorzy, nawet seryjnymi autami, mogą przyjechać, pojeździć, sprawdzić swoje umiejętności. Warunkiem jest to, żeby mieć kask ze sobą i można jeździć, spędzić przyjemnie i miło czas, na co też serdecznie zapraszam. A później pokażemy Wam jeszcze, jak ostatnio odbywało się to na Silesia Ringu i będziecie mogli podjąć sobie decyzję, mam nadzieję taką, że będziemy mogli się zobaczyć na tych wyścigach w przyszłości.
Mamy też wiele pytań, jak znaleźć się w tym miejscu. W końcu jest to świątynia Fiata sto dwadzieścia sześć P. Zarówno ja, jak i Grzegorz, który w tym momencie jest moim operatorem, dostajemy masę pytań, jak zrobić, żeby znaleźć się w tym miejscu. I za tydzień dowiecie się, jak możecie się znaleźć dokładnie tutaj. O tej wyścigówce kręciliśmy encyklopedię i możecie sobie ją zobaczyć. E, tutaj wam wrzucam linka. Na Diesla, na encyklopedię czekamy i ukaże się wam materiał w tym roku. O dużym Fiacie była wzmianka u mnie na kanale, ale może też byśmy go pokazali, bo jednak należy do kolekcji sto dwadzieścia sześć. Ale no to taki trochę wujek, prawda? E, jeżeli chodzi o Sporta, on też był jako encyklopedia, też możecie sobie zobaczyć. Także te samochody są nowymi samochodami, które pojawiły się tutaj po naszym pierwszym spotkaniu i naszym pierwszym filmie. Mam nadzieję, że jeszcze parę rodzynków Grzegorz dla Was szykuje. A wszystko też zobaczycie na kanale. Nie zapomnijcie nacisnąć subskrybuj, dajcie lajka w górę, wbijcie na nasze social media tutaj. Jeżeli macie pytania do Grzegorza czy też do mnie, wbijajcie w komentarzach, zrobimy Q and A z Grzegorzem i odpowiemy, mam nadzieję, na wszystkie, przynajmniej te najważniejsze pytania. Oby było ich jak najwięcej, to postaramy się zrobić długi odcinek. Dobra, zbliżamy się powoli do końca tego odcinka.
My dziękujemy, że byliście z nami, że, że obejrzeliście, co tu się zmieniło, jak ta kolekcja się rozrasta, no i co ciekawego dzieje się w naszym życiu. Pomimo upływu tylu lat, dalej świetnie się rozumiemy, dalej ze sobą współpracujemy i myślę, że to jest dobry prognostyk na przyszłość.
I dalej mamy dla Was kolejne materiały, których jeszcze nie zdradzimy.
Dokładnie. Nie możemy, bo to ma być niespodzianka.
Ale już je nagrywamy, także dajcie subskrybuj, śledźcie nasze social media. Tam też pojawią się miejsca, w których będziecie mogli nas w tym roku zobaczyć.
Tak, zgadza się. Także zapraszamy. Do zobaczenia za tydzień na kanale Damian Kurcz.
Tak jest. A, to, to, na kanale Damian Kurcz w sto dwadzieścia sześć Collection Grzegorza Sztowryna.
Hej.
Słuchajcie, je, jeszcze sekunda, jeszcze sekunda, następny odcinek i wiecie, jak będziecie mogli się w tym miejscu znaleźć.
O właśnie, dokładnie. E, damy tam taką receptę, jak pojawić się tu, jak można obejrzeć te zebrane tutaj samochody.